Witam was wszystkich bardzo serdecznie i jesteśmy na naszej latającej, magicznej wyspie, na której się bardzo dużo dzieje. Ostatnio udało wam się wbić wystarczającą ilość łapek, żeby dziś pojawił się kolejny film, więc już prawie spadłem. W ostatnim odcinku ginęliśmy trochę przez różne magiczne zombiaki, lecz w tym postaram się nie ginąć aż tyle razy. Jeżeli podoba ci się ta seria, zostaw łapkę w górę, a na trzysta łapek w górę kolejny odcinek już jutro, więc taki mały próg dla was. Mam nadzieję, że uda wam się to wbić, a ja nie przedłużam i zaczynamy naszą przygodę, ponieważ ostatnio udało nam się dostać na tą wyspę. I jako że zginęliśmy w zasadzie, to możemy zrobić jakieś bardziej bezpieczne przejście na tamtą stronę. Idziemy ogarnąć tą naszą wyspę. Ehm, I wydaje mi się, że właśnie ta wyspa będzie wyspą ze zwierzakami, lecz pierwsze chcę szybko wszystko tutaj ogarnąć, byśmy mieli taki w miarę ogarnięte miejsce, by te zwierzaki nam nie spadały z tej wyspy, a żebyśmy mogli na spokojnie tutaj wszystko ogarniać. I mamy zadanie dosyć trudne, bo mamy zabić pająki, e, więc musimy wiedzieć, skąd te pająki możemy wziąć w zasadzie, bo na tej wyspie pająki się nie respią, a respią się tutaj jedynie zwierzaki. O, i tutaj jest Stone Generator, spoko, zgarnęliśmy Stone Generator, tutaj jest żelazo. Tutaj wykopujemy wszystko, żeby było na jednym poziomie. I tutaj jest pełno tych zwierząt, totalnie pełno tych zwierząt, więc musimy je w jakiś jeden sposób zgarnąć się. O, sianko, mamy sianko, to jest dobry pomysł. Zgarniamy sianko i je po prostu przeprowadzimy. Mam nadzieję, że one nam nie spadną. Okej, zgarniamy żelazo, dobra, zgarnięte. I tutaj jest kolejne żelazo, więc zgar... I co to? Gravel Breaker i dostaliśmy, dostaliśmy skrzynkę i expa, ciekawe. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem się, że za gravel dostaje się jakieś osiągnięcie. Zobaczmy, czy tutaj coś jest, oprócz tego gravelu. Nie, ale dobra. Nie wiem, czy do czegokolwiek nam się przyda gravel w zasadzie, ale jest tu też um, węgiel, więc zgarnijmy sobie, bo czemu by nie. Dobra, zobaczmy, co jest w tej skrzynce, bo to jest w sumie ciekawe. Okej. No, w sumie to bardzo dużo rzeczy, więc zgarnijmy wszystko. Nie wiem, czy w ogóle będziemy mieć miejsce na to wszystko. Wydaje mi się, że możliwe... O, już nie mamy. Dobra, więc musimy tutaj jakoś to ogarnąć. O, i dostaliśmy za żelazny kilof e, kolejną skrzynkę, <laughs> tylko że nie mamy miejsca. Więc dobra, schowajmy wszystko tutaj. Musimy zrobić sobie miejsce na jakiś magazyn, bo totalnie mamy mnóstwo przedmiotów. Więc jakiego materiału mamy najwięcej? Czy kobla mamy najwięcej, czy dirtu jednak? Dobra, tutaj szesnaście kobla. E, zgarniemy sobie cały cobblestone, jaki mamy. Cobblestone generator też możemy zrobić, więc, więc na pewno kobla będziemy mieli jak najwięcej. Tutaj mamy spawner, ok. Zrobimy tutaj miejsce.
O nie, co ja <laughs> coś zrobiłem? Tutaj, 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 okej. Pyk, wrzucamy wszystko, bo tam szybko leżą przedmioty, a nie chcę, żeby nam e, zginęły, więc pyk, pyk, okej, podnosimy, podnosimy. Zobaczymy, co tutaj na nas czeka i wydaje mi się, że mm, no te zwierzęta trzeba, zwierzęta trzeba będzie tutaj zaprowadzić, no nie ma innej opcji. Dobra, wrzućmy tutaj wszystko, tą skrzynkę weźmy, te wszystkie weźmy. Okej, wszystko przeniesione, e, więc elegancko wszystko, oczywiście nie posegregowane, no bo proszę was, jeszcze nie aż tak e, mi się chciało tutaj segregować, ale wszystko już jest przeniesione e, w jedno miejsce, więc i tak jest progres, bo mamy tutaj wszystkie rzeczy, e, jakie dotychczas nam się udało zgarnąć. E, tutaj są zwierzaki, które się chyba respią co chwilę, e, więc mamy mały magazyn, mamy też tutaj dużo miejsca i to jest regenerujący się blok, więc on zamienia się w różne, przeróżne rzeczy, spoko, mi to totalnie nie przeszkadza. Więc zobaczmy, co jest w tej skrzynce, bo ją dostaliśmy również, no i tutaj w zasadzie nic nie ma takiego, co by nam... O! Tutaj sporo <laughs> enchantów ma ta książka. Mending. Okej, ja trochę posegregowałem poza kamerą e, w naszych skrzynkach, żeby dowiedzieć się, co możemy ciekawego zrobić. E, mamy tu mnóstwo ciekawych przedmiotów i też okazało się, że ta krowa skacze nieco wyżej niż innej sobie po prostu przeskakuje przez ten, przez ten nasz płotek, ale to nic. Em, obcięliśmy wełnę, więc możemy zrobić em, łóżko i mam minimalną nadzieję, że jak dostaniemy osiągnięcie za spanie, którego jeszcze nie robiliśmy na tym świecie, to coś się zmieni, bo nie mam innego pomysłu. Jeszcze jest jeden, żeby wybudować miejsce, gdzie potwory będą mogły się respić naturalnie, gdzie będzie totalnie ciemno. Lecz pierwsze przetestujmy to przespanie się. Uwaga, pyk. Jest Sweet Dreams i nie dostaliśmy nic. Więc chyba będziemy musieli zrobić tą drugą opcję, ponieważ tutaj nie możemy iść. Sprawdźmy jeszcze tamtą stronę, tak na wszelki wypadek, siemka, czy możemy tutaj też nie. W zasadzie, by troszeczkę podciągnąć te nasze osiągnięcia, to moglibyśmy pokopać ten oto regenerujący się blok i w zasadzie on by nam troszeczkę tych osiągnięć mógł dostarczyć, bo tam mamy... O, rozwaliła nam się łopata. E, bo tam mamy e, na przykład gravel i tak dalej do zdobycia tam sześćdziesiąt cztery, więc w zasadzie i też będziemy mieć materiały do budowy ciemnicy, więc wydaje mi się, że to nie będzie takie głupie i wybudujemy ciemnicę, gdzie są przedmioty, tutaj są nasze przedmioty, więc weźmy sobie zapasowy kilof, łopatę I e, zabierzemy się za chwilowe kopanie. Jestem ciekaw, do czego nas to doprowadzi. Mam nadzieję, że... O, jest zombiak. Okej. dwudziesty poziom. Ale on nie dał nam nic, więc jestem pełen nadziei, że z tego bloku mogą również wypadać e, pająki. Więc zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie. Jest konik, siema. Raczej mi się nie przydasz, ale idź sobie stąd. Bo my kopiemy dalej i zobaczymy. Mam nadzieję, że wypadają z tego bloku pająki po prostu i w taki sposób to zadanie wykonamy i będziemy móc iść dalej, ponieważ jestem mega ciekaw, jak to wszystko będzie funkcjonować. Na razie zombiaki, ok, nie zabił nas na hita, to bardzo dobrze. No na razie zombiaki, ale jestem ciekaw, co to będzie, więc ja kopię, was raczej nie będę tym zanudzać, więc widzimy się najprawdopodobniej, jak do czegoś dojdę albo jak coś wymyślę nowego, chyba że będziemy już budować tą ciemnię, więc zaraz się wszystko okaże. Jest! Jest pająk! Jest pająk poziomu pierwszego, jest pająk poziomu drugiego, nareszcie, nareszcie, nareszcie. Siema pająki, pojawiło się trochę tutaj zwierząt, w ogóle tam gdzieś odleciał jeden zombiak, ale nareszcie mamy pająki. Jest pierwszy pokonany, jest pokonany drugi i w końcu będziemy mogli zrobić to zadanie. Nareszcie, siema pająku level trzeci, siema pająku level czwarty, pokonuję was wszystkie. Nareszcie będziemy w stanie zrobić yy, to zadanie. Więc mamy już pięć pokonanych i ostatni pająk level sześć. Dziękuję. Jest, jest, jest. I teraz mamy ściąć akacyjne drzewo, więc to bez problemu, bo akacyjne drzewo mamy tutaj, więc wydaje mi się, że możemy to zbugować i zrobić coś takiego. Sprawdźmy to, czy, czy to zadziała, czy to zadziała. Z siankiem to działa. Ej, nie podkradaj mi mojego drzewa, gościu. Odwal się. Dobra, zgarniemy to i nam za- zaliczy, czy nie? Zaraz się wszystko okaże. E, wystarczyło, że jak, jeżeli gracie na tej mapce, to wystarczyło po prostu pokopać jakiś czas ten odnawialny blok i tak jest, zaliczyło, więc robimy to dokładnie jeszcze raz. Ja sobie tutaj schowam, o już myślałem, że nas pająk atakuje, już e, taki byłem przestraszony trochę. Tutaj sobie wszystko posegregujemy, tutaj jeszcze mam trochę tego, no podnosi, nie wiem czemu aż tak długo to się podnosi, ale nie przejmuję się, bo wiem, że jak podnosim, podniesiemy to, to dostaniemy wykonane zadanie. Tak jest, jest dziesiąte zadanie wykonane, dostaliśmy skrzynkę z lutem oraz y, expa. Dobra, pochowajmy pierwsze przedmioty, żeby tu wszystko ładnie wyglądało. Gravel też tutaj, cobblestone też tutaj. Ładnie wszystko Sobie tutaj segregujemy. E, dircik, e, w drzewo możemy z powrotem wrzucić tutaj, gdzie było. Najsik. E, tutaj takie magiczne rzeczy trzymam. O właśnie, w tym, w tym, w tej skrzynce trzymam takie dosyć nietypowe i magiczne rzeczy. Okej, dobra. Zobaczmy, co będziemy mieć w skrzynce e, magicznej. Ona jest zwykła, więc w zasadzie możemy, możemy ją na razie zostawić. No dobra, dajmy ją tutaj po prostu na razie. Okej, tak jak myślałem, tak jak się spodziewałem, nic ciekawego, chociaż żelazo zawsze się przyda, więc zgarnijmy to po prostu. Tutaj mamy skrzynkę z żelazem, tutaj mamy skrzynkę z drzewem, więc możemy ją tutaj zostawić. Jeszcze mamy węgiel, jeszcze mamy... Gdzie ja dałem ten węgiel? Nie tutaj, tutaj jest węgiel, tutaj możemy dać jeszcze wiaderko z wodą, tak jest. I okej, jakie mamy teraz zadanie? Skraftować płotek, okej, okay, bramę, dwie bramki i wszystko z akacji zrobić. Okej, dobra, no to skoro mamy takie akacjowe rzeczy ogarnąć, to nie mam żadnego z tym problemu, więc robimy pyk. I teraz ym, <laughs> hmm, najlepiej by było, jakby te wszystkie zwierzęta dać w jedno miejsce, bo ta krówka, ona skacze za wysoko, więc ją możemy pokonać. Ej, krówko, ale ma speeda, co jest? Pyk, okej. Nie, nie spadaj, bo ja chcę... No chodź tu. Co jest? Jaka ona jest twarda? Nie spadaj. No co jest? Który ty masz poziom, krówko? Ile ona hitów już dostała? To jest jakaś krówka boss. Nice. Myślałem, że więcej chociaż wyrzuci, a nie wyrzuciła więcej. Będziemy mogli te płotki podmienić na akacjowe, więc... Ym, ile tego tu mamy? trzydzieści trzy. O kurczę, to dosyć sporo. To dosyć sporo, ale weźmy patyki, zróbmy z drzewa, którego mamy dużo, żebyśmy mieli patyki innego rodzaju, a płotki, ok. Tutaj tak, dwie bramki akacjowe, więc pyk, pyk, dwie akacjowe bramki. Uwaga, zrobione, dwie akacjowe bramki zrobione. I teraz aż trzydzieści trzy płotki akacjowe, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. trzydzieści trzy płotki akacjowe, ok. I zrobione kolejne zadanie, czyli nie musimy tego stawiać w sumie, więc możemy to po prostu skrzy-, no, koniu, uważaj. Więc możemy to po prostu schować do skrzynki z powrotem i użyć to, jeżeli nam się to kiedykolwiek przyda w zasadzie i nie musimy tego robić teraz. Okej, w dzisiejszym odcinku nareszcie udało nam się pokonać te pająki. Mamy kolejny etap naszej wyspy, zrobiliśmy magazyn, e, zrobiliśmy miejsce dla zwierzątek, dosyć sporo się tutaj dzieje, więc jeśli chciałbyś zobaczyć jutro odcinek właśnie z tej serii, dobij trzysta łapek w górę pod tym filmem w dwadzieścia cztery godziny, a ja tam widzę w ogóle, że nie zgarnąłem jakiejś nagrody, bo tutaj mamy coś Y, jakąś nagrodę. Aha, akacjowe drzewka, więc elegancko. Ja zapraszam cię do subskrybowania tego kanału, bo chcę w tym roku dobić do stu tysięcy. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Dziękuję ci za oglądanie, życzę ci miłego dnia, trzymajcie się, cześć!